Siema, z tej strony Kanek. Dzisiaj z Żurkiem, nie wiem, będzie film informacyjny.
Cześć.
Mm, I po prostu tak teraz będziemy sobie łazić w tle i gadać i tyle. Będzie co z kanałem, co dalej. Bo jakby tak się nie klei ten Minecraft i <laughs> wojownicy na moim kanale. Więc mamy nawet fajny pomysł co do następnego filmu. Znaczy nie następnego filmu, ale film pojawi się za tydzień prawdopodobnie, bo następny film to może być jutro, a nawet może dziś, jak ja to, jak ja to nagrywam, <laughs> czyli jutro, bo ja to nagrywam w niedzielę, a wstawię go w poniedziałek, bo w sumie już niedzielę jest późno. No. I to będzie z FNAF Security Breach odcinek, a ten co będzie za tydzień, w niedzielę, tam w weekend, co nie, to będzie o jakby, nie wiem jakby to opisać, fanfika piszę z Żurkiem o tym puszystym futrze i ogółem tam ciekawie będzie, więc damy jakby kawałek prologu, który nie będzie zawierał puszystego futra ani za bardzo jego rodziny, ale będzie też przedstawiał to, co może się dziać dalej, a jak, jeśli kogoś to zainteresuje, no to instrukcję dam w linku tamtego filmu. W przyszłości oczywiście. Jak się spodoba, no to będzie nowy kanał z wojakami oddzielny. Ale linka przez Discorda będziemy dawać oczywiście tylko osobom, które na pewno znają wojaków, a nie jakimś tam z widzom z tego kanału, którzy nawet nie znają. No, mamy jakby... No, przez ten cały czas się uzbierali ludzie, którzy specjalnie dislajkują moje filmy i dlatego mam słabe zasięgi przez nich. To jest ich ogrom tych ludzi. W sumie to są z prawdziwego życia, mnie nie lubią. <laughs> Takie życie. Um, nie wiem. I jak będę czytać, to będzie ten prolog i za dużo nie będę spoilerował, bo tam będzie się dosyć dużo działo. Znaczy dużo, no będzie miał tylko trzy strony w sumie około. Mm. Ale te trzy strony zawsze coś dadzą. Będzie tam trwał z kilka minut. Mm. I będę czytał sobie to po prostu i tyle. Więc więcej części tam się pojawi, potem będę czytał rozdziałowo to na tym kanale i będą tam się pojawiać ciekawostki i różne inne, a na tym kanale będzie Minecraft i tak dalej. Ale teraz to jest też ważne info jakby dla tych, co tam lubią wojowników, to Więc będzie trzeba się przenieść na tamten kanał. Ale on dopiero tam powstaje, jeszcze profilowe trzeba będzie narysować to <laughs> zadanie dla Żurka.
No, postaram się jak najszybciej wyrobić.
No i jakby tam będą, jakby ten kanał będzie przedstawiać puszyste futro, pojedyncze, ale tamten kanał będzie przedstawiać totalnie nowe postacie. Chociaż w naszym, podpowiem już, że w naszym fanfiku będą jakby, no, jakby to nazwać, dla tego fanfika kanoniczne, dla tego fan, fanfika. Więc pojawią się nawet w tym fanfiku o puszystym futrze, więc no, <laughs> będzie ciekawie. Ale ja nie będę zdradzał za dużo, bo może ktoś tam z tego <laughs> kanału jakoś dobrnie do tego i dowie się, kim oni są. I myślę, że taki krótki odcinek dosyć ten <laughs> jest, no. Mm. Nie ma za dużo do, do rozmowy. Ten F NAF Security Breach nareszcie po roku wróci. Od zera muszę niestety na nagrywać, bo komputer nowy i te sprawy. No, nie zapisał się, ale myślę, że lepiej będzie, lepsze wrażenia, więcej F P S-ów. Um, nie wiem, co tam jeszcze. Nie wiem, Żurek, też masz coś tam do przekazania?
Nie, w sumie.
Dobra.
To twój kanał to ty najlepiej wiesz, co tam poopowiadać im.
A w sumie ten, ta druga część kanału, czyli jak było głosowanie na kanale się wyświetliło, no to większy procent tych ludzi właśnie wygrał, bo po, będzie podział na, kan-, na dwa kanały. A ten drugi kanał, nie ten, co teraz jest, będzie, będę prowadzić ja i Żurek razem, wspólnie po prostu. No.
No.
Mm, jakby jak ktoś będzie się pytał cały czas, no to na pewno mu nie damy linka do tego, chyba że będzie znał wojowników, no to może mu damy. Się na pewno. Więc to będzie takie przeniesienie na kanał. Tam będą się pojawiać różne rzeczy typu jakieś <laughs> na razie biedne animacje, jakby to nazwać, jak ostatnio, wczoraj, znaczy wczoraj, tydzień temu. Nie miałem pomysłu, co nagrać, więc to na szybko nagrałem, chociaż od tamtego, od tamtego filmu już miałem plany podzielić ten kanał na dwie części. Tylko tak nie chciało mi się tego nagrywać, więc dałem, zrobiłem parę obrazków, szybko narysowałem jakoś. Jakoś to wyszło, nie jest najgorzej. Żurek, jak, co, jak to oceniasz?
No. Eee, powiem ci, że to nawet dobrze wyszło. Jak to jest twoja pierwsza animacja. Jakby pamiętam jeszcze swoją pierwszą animację. Wyglądała <laughs> okropnie.
Ale dzięki, ja bym musiał też zobaczyć twoją pierwszą animację, to też ocenię sobie, ale no to nie będzie już na odcinku, bo...
No. Znaczy z mojej pierwszej animacji już nie zobaczysz, bo ją dawno usunęłam.
O, smutno. <laughs> Ja bym zostawił dla pamiątki.
Eee, ale nie chciałbyś tego zobaczyć.
<laughs> Na pewno.
Biedny koty.
Dobra, dobra, dobra. Eee, nie wiem, i będzie podział kanału już chyba raczej na pewno. Tamta ankieta było po prostu co się obstawia, a nie co będzie lepsze. Więc po prostu cokolwiek by ktoś tam wybrał, to, to za dużo nie zmieni, po prostu lepsze do myślenia. No a teraz to już na pewno wiadomo, że będzie podział. No kanał już jest mniej więcej gotowy, jak mówiłem, jeszcze tam dorobić i będzie film taki startowy, nie wiem, czy na shortsa go wrzucimy, czy nie, ale będzie go ciężko znaleźć, bo już będziemy pod nowymi nikami tam opisywani. Nie będzie ani Żurek, ani Kanek zero jeden. W ogóle nie będzie wspominane te niki, ani trochę. I specjalnie, specjalnie zmieniliśmy jakby nazwę tego fanfika. Jakby nie powiem tego na odcinku, bo jak wystarczy, żeby się kiedyś wyszukało go, to by się wyświetlił tamten kanał. I wystarczy, że już po, po głosach to się rozpozna. Mniej Żurka, co nie?
No.
No.
Ale mi się wydaje, że jak ktoś nie zna wojowników i nie ogląda filmów, to raczej mu się nie wyświetli, więc... Em,
Ale, ale gdyby wpisał nazwę, już samą nazwę, co nie, no to
no, to pewnie tak wtedy.
może by się dokopał do tego. Więc po prostu e, jakby ktoś chciał nazwę, to też bym na Discordzie napisał. Za bardzo nikt tego nie wie, więc to jest tajemnicze dla każdego, dosłownie oprócz mnie i Żurka. Mm, nawet nazwa tego nikomu za bardzo nie, nie, nie dawałem tego. No chociaż już cytat, który sugeruje tą nazwę, jest w pierwszym rozdziale, to nie będę czytał pierwszego rozdziału i prologu na tym kanale. No, czytam tylko prolog, bo tam nie, nie da się domyślić, o czym to będzie za bardzo. Czyli o czym to będzie mniej więcej tak, imiona będą, ale te imiona nie będą na pewno występować w nazwach tych. Bo <laughs> my już mamy w planach normalnie drugą część. A ledwo co zaczęliśmy pisać pierwszą. O więc myślę, że to koniec odcinka informacyjnego. Jakoś tam się go wrzuci na poniedziałek. Teraz mam niedzielę, jak już wcześniej mówiłem. No to nara.
Cześć.